Dobra, dobra, dobra. To jednak już jest niemodne, prawda? Nie wiem, czy ktoś z was pamięta dabowanie. Hehehe. Okej, lecimy. Jesteśmy na ulicy Harcerskiej w Wejherowie. Tu się wychowałem, tu mieszka moja babcia. I chciałem teraz wam pokazać właśnie to osiedle. W tym bloku. O, tam, klatka A. Ja tam właśnie się wychowałem, tam robiłem pierwsze kroczki i tu mnie wychowali moi dziadkowie. Dziadek już nie żyje, ale babcia żyje. Ma się dobrze. Wnuczek co dwa trzy tygodnie przyjeżdża i odkurza mieszkanko babci. A tu jest pies, który już mnie wkurza. <laughs> Idziemy do babci. Schody są takie same od lat, czyli trzydzieści lat temu było tak samo. Standardowo wchodzę, włączam latarkę, sprawdzam, czy jest poczta. Poczty nie ma. Dzień dobry. Halo, halo. Hej. Ja pierniczę. Odkurzać mieszkanko i dywan przewrócić. Zawsze jak tu przychodzę, to wszystko wspominam, że było dokładnie tak samo trzydzieści lat temu, kiedy byłem brzdącem. Wszystko. Zobaczcie sobie typowe mieszkanie babci. I zabezpieczenie przed poślizgiem. Kuchnia. A. Tutaj zawsze mam takie wspomnienia. Jak byłem dzieckiem, to zawsze babcia robiła y, jajko sadzone na chlebie. Ale że nie lubiłem skórek, to zawsze było tak, że był chlebek i skórki oczywiście wszędzie odkrojone i cała kanapka idealnie w kratkę pokrojona. I to jajko, ja sobie tak, tak nie wiem, to tak wszystko jest tak już stare, ale tak fajnie to wspominam. I zawsze właśnie o, tu w kącie się siedziało, albo po tej stronie. Zawsze. Babcia ma tutaj herbatkę. Jest przygotowana herbatka, że jakby ktoś chciał, to proszę bardzo od razu. Na gotowo. I zawsze jest ten sam zapach w ogóle. To jest taki, no, taki typowy zapach, który ja od trzydziestu lat w tym jednym miejscu kojarzę. Też nie tylko ten. No, babcia i świętej pamięci dziadek. Oni są również moimi chrzestnymi. Czyli to są dziadkowie i moi chrzestni. Zawsze się bałem tutaj zajrzeć, bo myślałem, że co na opierdziel. <laughs> Tu są jakieś o, do pieczenia, cukier waniliowy, mąka albo cukier, sól, nie wiem. Ale co?
Moja babcia też ma takie, moja babcia też ma takie szuflady, tak?
Tak? <laughs> Ale zawsze się bałem, jak byłem dzieckiem, to bo się bałem, że dostanę opierdziel.
Dlatego bardzo często jest tak, że gdzieś jest ktoś agresywny, to ludzie boją się reagować, bo się boją właśnie, że zginą, bo nigdy nie wiesz, co ten ktoś zrobi.
A tak właśnie się mówi. Tak.
W ćwierćfinale wyeliminowała lidera rankingu FIFA Belgię.
Ale tyś się wysmarował. Idź w cholerę, jak ja tego nie lubię.
Z czego?
Przeżyli, trafili do szpitala, mają połamane kończyny i urazy kręgosłupa.
Przecież to nic, ja to mam wszystko od lat. To nie jest nic nowego, ja tego nie mam.
To ja widziałam na tej szyi, ale i że, że ty taki głupi byłeś i dałeś sobie to ciało zmasakrować.
Ja to mam od lat. Ostatni raz robiłem dwa lata temu.
Ja nie ci...
Ja wiem, babcia nie lubi tatuaży.
Nie.
Ja zawsze czekam, aż babcia zakończy, czy na pewno nic się nie stanie. Ja mam takiego stracha, że ona się przewróci. Widziałeś, że ona ma czasami niestety takie, że się przewraca. Okej, słyszę, że jest wszystko okej, to mogę iść. Ja mam naprawdę takiego stracha. Bo babcia niestety ten, przez to, że ma problem ze wzrokiem, pije mniej wody niż powinna. W ogóle wszyscy starsi ludzie mniej piją wody. A moja Ania, dietetyk, wytłumaczyła mi to, że z wiekiem nie czujemy tego, że chcemy pić wodę i dlatego pijemy mniej, a powinniśmy pić więcej. Ciekawe. Nie ma wizyty u babci bez usłyszenia o tym, że PiS jest super, że tatuaże są złe <laughs> i takie rzeczy. No ale wiadomo, to jest normalne. Każdy ma inne swoje poglądy. Ja się tylko uśmiechnę, bo ja nie będę nic mówił, co ja myślę, czy lubię, bo po co się kłócić. Tak wychodzę z założenia, bo babcia i tak postawi na swoje. Zresztą starsi ludzie tak mają, że stawiają na swoje. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że u babci zawsze jak jestem, sobie tak siedzę z godzinkę, dwie, to babcia przez całą godzinę potrafi mi opowiedzieć swoje historie. Bo ona jest z tych roczników, kiedy ona była dzieckiem, to było bardzo dużo tutaj, no, Niemców. To był jeszcze okres wojny, tutaj ludzie uciekali, ginęli, dużo się działo. No i ten cały znak oczywiście Heil Hitler był jakby na miejscu. No i babcia mi opowiadała już nieraz różne historie, między innymi to, że poszła do szkoły, weszła do klasy, no i się nie przywitała, tylko po prostu powiedziała dzień dobry i usiadła. Do niej nauczyciel podszedł i dał jej wpysk. Normalnie dał jej wpysk i powiedział psz, psz, wyjdź i wejdź jeszcze raz. Od razu wiedziała, co zrobiła źle. Była mała dziewczynka, wyszła, wlazła, rączka, Heil Hitler. I to jest takie właśnie hardkorowe, nie? Tak, tak sobie człowiek wspomina właśnie, mm, raczej usłyszy te wspomnienia takich osób, które żyły w tych czasach, co się kiedyś właśnie działo, jak to wyglądało. No i ona bardzo często mi właśnie takie rzeczy opowiada i ja to uwielbiam, naprawdę uwielbiam, że ona mi opowiada te rzeczy, bo dzięki temu jakby mam z nią wspomnienia, fajnie się słucha mojej babci, a dwa, mogę sobie zdać sobie sprawę z tego, w jakich czasach obecnie żyję, że mogę docenić to, co mam. Jak ciężko było im kiedyś, dlatego oni mają zupełnie inne podejście niż my. Dlatego właśnie z nimi nie można się jakby kłócić, bo to nie ma w ogóle jakby najmniejszego sensu. Ich nie zmienimy już, ich poglądy są jakie są. Ja muszę uszanować, że ona ma zupełnie inne poglądy, a wręcz przeciwnie, bardzo szanuję to, że jest jaka jest, bo bardzo dużo w życiu przeżyła. No, to poznaliście właśnie moją babcię, a teraz zobaczcie sobie sesję ślubną. Ostatnia sesja ślubna jaka była i może dzisiejsza. Klienci jeszcze nie wiedzą, bo za chwilę na sesję czy się... Znaczy nie wiem, czy oni się zgodzą na publikację, ale jeżeli tak, to zobaczcie teraz dwie sesje ślubne. Także miłego oglądania. Enjoy.
Wracać.
Zobacz, co on tutaj ma takie kolorowe.
Tutaj sesja z kobietą, a co w tym robi? W czym czasie robi pan młody? <laughs>
Żeby nie było, że nic mu nie daliśmy.
Z okazji tych trzydziestych piątych urodzin, które...
Ja ci zaraz dam trzydzieści pięć. Przepraszam bardzo, trzydzieści dwa.
które niedługo... Bo nie dało się ani zrobić.
Jest mój Mustang, jest aparat R sześć, czajcie? Jest pizza, i jakiś kurwa ciastka, na chuj mi ciastka. To są dwa ciastka.
I od Leona jeszcze.
Już są trzy już.
Zwykle nie lubię się tulić, ale chodźcie.
No tak, przytulasek. Powahajmy się.
No zajebiście. Dobra, idziemy na sesję. <laughs> A żeby nie było, proszę państwa, idziemy po śladach, więc nie niszczymy pola. Idziemy po śladach kół traktora.
Chyba nagrywam.
A, a jeszcze takie chyba.
A gdzie jest Mustang? Już nie ma Mustanga.
Cześć, jestem Eliza. To jest mój pierwszy dzień w pracy.
I jestem nową pracownicą Mateusza. Ile mi zapłacisz?
Nie mów o pająkach, bo ona ma arachnofobię.
No, coś tam było.
Już poleciało.
Już? Okej, uwaga.
Japa tam, kurwa.
Ja pierdolę, serio?
No to se ponagrywaliśmy. Chyba będzie nas napierdala tą piłą. To sobie znaleźliśmy miejsce.